Witam na moim kanale Piękny Jarek, hodowla królików i nie tylko. Dziś dostałem w spadku po koledze, który zrezygnował z hodowli, nowe stare klatki, które wyglądają tak. Jest normalnie całe 10 komór wymalowane, tu trochę na dole nie. Ale klatki nie liche, przygarniemy. Tu trzeba trochę dach poprawić, bo trochę jest dziwny. O, ta wygląda tak. Są paśniki, karmidła, poidła. Tak trochę niefartownie postawili, no ale coś tam widać. Brudne trzeba wyczyścić, ogarnąć. I może coś z tego jeszcze się wyrzeźbi. Jakoś nową rasę sprowadzi. I zobaczymy, co z tego będzie. Na razie trochę chory jestem. Nie mam za bardzo czasu i siły na te roboty, ale przyjdzie chwila i się zrobi. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji i oglądania.